Często oglądacie Rolnik Szuka Żony albo Obrady Sejmu, albo inne seriale ciekawe, a ja jestem przed telewizorem i zajadam się orzechami. Sprawdzę poziom glukozy po zjedzeniu siedemdziesięciu gram orzechów włoskich. Węglowodanów to to ma niewiele, bo jedenaście gramów na sto, a zjedz sto gramów orzechów to jest naprawdę, sycisz się na maksa. Zajebiste właściwości, nie musimy wiedzieć o dobrych tłuszczach, w tym e, błonnika, białko, wszystko w fajnych składach i proporcjach. Wciągnę. Lepsza zagryzka niż te wafelki ryżowe, o które mnie pytacie. Wafelki ryżowe, mm, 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 mm. Tam już wyniki. Sprawdźmy na moim C G M-ie, ciągłego monitoringu glukozy, co się dzieje z poziomem. I mamy tu wzrost plus piętnaście. No, zjadłem ich sto gramów, to jest całkiem dużo. Natomiast tak się nie spodziewałem, bo jeśli jesteś insulinooporny albo cukrzyk, to te wzrosty mogą być wyższe. Ale nie jest to tragedia. No nie jest to tragedia, sto gramów to też jest dużo. Uważam, do kawki fajny pomysł. Nie będę wspominał o wartościach i walorach smakowych i zdrowotnościowych, bo jest tak. I co ten wzrost? Plus piętnaście. Odpuszczamy, no nie ma tragedii. Można orzechy jeść.